Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Need for Speed Heata i teoretycznie powiedziałbym, że z gry, w jaką jeszcze nigdy nie grałem, ale już grałem, bo miałem tego Game Passa przez jakiś czas i grałem w Need for Speed Heata i była to tak zajebista gierka, że cały czas myślałem o tym, żeby sobie kupić ponownie, aż tu nagle pojawiła się zbawienna promocja na Steamie Need for Speed Heat za piętnaście złotych i stwierdziłem, że no po takiej okazji przegapić nie można. Kupiłem sobie Need for Speeda Heata, no i będziemy robić drugą serię grania w Need for Speeda Heata, to z tematów organizacyjnych. Ogólnie nie wiem, jaki w tym jest sens, ale mm, bo normalnie myślałem, żeby streamować tego Need for Speed, żeby to było tylko live z tego, nie? Ale chciałbym taki, mm, żeby wszystkie jakby misje fabularne były nagrane i żeby to wrzucić od początku do końca, a potem będziemy sobie na live'ach robić jakieś znajdźki czy coś w tym stylu. Taki miałem plan ogólnie. W sensie taki mam teraz plan. Wcześniej plan był taki, żeby zrobić speedrun fabuły na live'ie, ale okazuje się, że live strasznie wyczerpuje mi kartę i jakby wszystko się to baguje troszkę. To po pierwsze, a po drugie jakoś mi się nie chce robić tych live'ów, bo na tych live'ach aktywność jest znikoma i tylko potem na zapisach yy, są łapki, ale one trwają po godzinę i to tak nikt tego nie będzie nadrabiał jakby, nie? Zwykłej mojej odcinku chyba też nikt nie będzie nadrabiał. Nieważne, tak więc chciałbym was powitać jakby w nowym sezonie Need for Speeda i z góry wam mówię, że moim pierwszym autem będzie też te B M W, bo tak. Ale najpierw od początku. Ja sobie ustawiłem już wszystkie ustawienia graficzne tak, żeby to jakoś śmigało. Mam nadzieję, że będzie śmigało.
Speed Hunter Showdown powraca. Palm City po raz kolejny będzie gościć najważniejszą imprezę wyścigową w stanie. Codziennie tysiące fanów gromadzić się będą w nadziei na ujrzenie najlepszych samochodów sportowych w akcji.
Ale po zachodzie słońca można łatwo się znaleźć na znacznie bardziej niebezpiecznym terenie. Witamy w świecie ulicznych wyścigów. Podziemna scena skupia śmiałków i maniaków prędkości, gotowych naginać zasady i łamać prawo.
No i bruch, dobrze.
Z tym wyzwaniem chce się zmierzyć porucznik Frank Mercer z Palm City, szef nowo utworzonego oddziału pościgowego.
A to ten debil.
Na ulicach nie ma miejsca na nielegalne wyścigi. Zapamiętajcie moje słowa. Jeśli bierzecie udział w tego typu kryminalnych działaniach, znajdziemy was. A jeśli myślicie, że możecie uniknąć kary dodając gazu, to czeka was niespodzianka. Będziemy was ścigać szybko i wyjątkowo bezwzględnie. Uwierzcie mi, nie ma żadnej ucieczki.
No, ja ci udowodnię, że jest, chłopie. Założysz się.
Odezwij się, Joe, jak ci idzie?
O, zaraz to płynniej chodzi.
Dobrze, nie zdejmuj nogi z gazu.
W ogóle na li-, już nagrałem live'a z tego. To znaczy, jakby to powiedzieć.
Jak tam, Richie?
Niezłe tempo w tym wyścigu, Anna.
Wiedzieliśmy, że nie będą się cackać. Tutaj stawką jest liga. Dalej, chłopaki, będzie dobrze.
Będzie dobrze, no. Też, też wam to godą. Będzie dobrze, będzie dobrze. Jeszcze nigdy nie było tak źle, żeby nie mogło być gorzej. Nie no, a tak szczerze to...
Dobra, uwaga, jedziemy do centrum. Spodziewajcie się kłopotów.
No, to po chuj tam jedziemy.
Hej, mamy towarzystwo po prawej.
O, left control to jest nitro, tak? Kuźwa, dzięki, nareszcie.
Szlag, chyba znam tego glinę.
Bo myślałem, że się tego nigdy nie dowiem.
O, słodko.
Serio mówię, to wredny typ.
Serio, mówię, to wredny typ. A kurwa, co myślę, że to jest misiu pluszowy? No. Przecież gliniarze to są wredne typy, no i...
On nie odpuści, Anna.
My też nie.
Ta, mów za siebie, ja odpadam.
Co jest?
No debil.
Richie!
Nie wiem, kogo ta Anna do ekipy brała, to ja nie wiem.
Richie! On serio zwiał?
Ja to muszę wygrać. Show, ty mnie kurwa nie łap. Ty mnie kurwa show nie łap, proszę cię. Proszę cię, nie rób mi tego. Ja muszę wygrać ten wyścig.
Uwaga, odcięliśmy północny wyjazd. Blokada przed tobą, skręcaj w prawo!
Ostry drifcik i po robocie. I nitro. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że w ogóle dobrze mnie słychać.
Przynajmniej powinno mnie dobrze słychać. Być dobrze słychać. A spierdalaj.
Tak ci się wydaje.
No nitro chcemy.
Nie urwiemy się temu helikopterowi!
Zostaw to mnie!
Słabe te nitro jest pierony w tym Polestarze. Nie wygram tego niestety chyba. No, nie, nie wygram, nie ma szans.
Blokada przy południowym wyjeździe. Nie pozwól, żeby cię to zatrzymało!
Znikajmy z ulic!
Dobry pomysł.
Spierdalamy. Ja spierdalam. Dobry pomysł. Zajebisty, kurwa. Czemu ty masz negatyw, chłopie?
Ana, jestem na moście. Ten gliniarz próbuje mnie zepchnąć.
Ja, nie wiem, ja ogólnie nie polecam negatywu, no ale... Chyba da jakieś tam właściwości ogniowe. No i chyba się wyjebałeś. Idealny dzień na wyjebanie się. O nie, no szkoda auta. Co z tego, że to jest chińskie, ale szkoda. Bo Polestar to jest Volvo, a Volvo jest chińskie. Już jest chińskie.
Co zrobiłeś? Co zrobiłeś z tą superbryką?
Straciłeś wóz?
On stracił wóz.
Nie, Shaw. To twoja wina.
Pożałujesz, że to przeżyłeś.
A on przeżył?
Co ty chcesz zrobić?
Wysłać wiadomość. No co?
Stój! Stój! Czekaj!
Hej, hej, słyszysz?
Tutaj są kamery, nie widzisz?
Shaw, czekaj.
To tak teraz pracujemy?
Ekipy muszą się nauczyć.
Super, będzie wyłączał kamerę na chwilkę, żeby coś z nim zrobić i zajebiste.
Kiedy próbujesz ośmieszyć mój oddział, są konsekwencje.
Frank, bądź rozsądny. Chcesz wysłać wiadomość, wyślij posłańca.
Ty wynoś się z miasta. A jak zobaczę tu ciebie albo twoją ekipę, to dołączysz do tego wozu. Zrozumiano? Wstawaj!
No, trzeba było spierdalać szybciej.
Przekaż to kumplom.
Niestety, bywa. Tak więc, tak, wiem, że może będziecie oglądać dwa razy to samo, bo już pewnie wszyscy widzieliście Need for Speeda Heata, ale ten będzie w lepszej jakości. Tak mi się przynajmniej wydaje, mam taką nadzieję. Postaram się na pewno, żeby był w lepszej jakości, postaram się, żeby był lepiej zmontowany. To znaczy, żeby go nagrać w ten sposób, żeby już go potem nie trzeba było montować i tego głosu podklejać i tak dalej, i tak dalej. Postaram się, żeby były wszystkie odcinki, żebyście byli na bieżąco z fabułą. I postaram się jeszcze ogólnie, żebyście miło spędzili czas.
To znaczy, że podejrzewam, że nie będziecie, że tak powiem.
Hej! Co się stało? Gdzie masz samochód? Hej!
Pooglądacie sobie to jakby od jakiegoś tam czasu, nie?
Pieprzę to, Anna. Odpadam. Wracam do Ventury i zabieram Richiego.
Jesteśmy ekipą.
Już nie. To koniec.
Co? Zamierzasz iść do Ventury?
Ta. Radź sobie.
Nieładnie. Tak się nie robi. Debil w ogóle. Nie, no dobra, a na kogoś tam wzięła do tej ekipy, no kurwa, samych idiotów, no. Cudna muzyczka wprowadzająca. Palm City.
O, tak. Sprawdzę to. O, hej, zaraz przyjdę. No chodź. Przepraszam. Tak, musisz wymienić świecę. No, wszystkie cztery. Jaki odgłos? A. Sprawdzę koła, to może być luźne łożysko. Dziś nie dam rady.
Już za chwilę dalszy ciąg wywiadu z porucznikiem Frankiem Mercerem, człowiekiem, który stoi na czele walki z coraz większym problemem nielegalnych wyścigów ulicznych.
Możesz wpaść jutro po drugiej? Tak, dobra. No tak, mam klienta, więc poczekasz. Dobra, spoko. Na razie.
Walka z przestępczością jest niezwykle ważna i jesteśmy w nią zaangażowani. Nasza praca to coś więcej.
Chuj ważna. Tylko trzeba robić to, co trzeba, a nie się popisywać.
Polega ona bowiem na komunikacji z wami, słuchaniu waszych trosk, a także waszych historii.
Ja bym się w ogóle zajął innymi rzeczami.
Bo tak się buduje lepsze społeczeństwo.
Na przykład jebanymi złodziejami domowymi, którzy kradną ci z placu wiertarki.
Tak się buduje bezpieczniejszą przyszłość dla
Łopaty, rowery i tak dalej.
Wybacz, jest za wcześnie na takie stężenie bredni.
Itp.
Słuchaj, nie lubię tego, ale jak szukasz fury, pokaż mi dowód.
Plus jeden byczku.
Wymóg gliniarzy.
Co to? I biorę tego samego, co brałem ostatnio, bo najbardziej mi się chłop jakby jest git, nie? Taki śmieszny z okularkami. Taki trochę pro, trochę.
Nie jesteś stąd, co? Jestem Lukas. W czym mogę pomóc?
Słyszałem, że masz tu niezłe bryki.
No, niezłe. Na showdown?
No, chciałbym się pościgać.
Wiesz, nie ukrywam, jest ostatnio naprawdę niesamowity popyt, więc wybór jest mały, te są do wzięcia.
No.
To nie jest top, ale są dobre. Obejrzyj je. Może któryś?
Mamy tutaj Mustanga. On ma moc niezły. Mamy B M K. Mamy Nissana i mamy Camaro. Takiego od razu porobionego. Ja go w ogóle mogę wybrać?
O nie, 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 nie. Camaro tatuś jest nietykalny.
A, on nie jest do wzięcia. No, są tylko trzy auta do wzięcia, a Camaro jest tylko tak, żeby, żeby sobie było. To auto nie jest dostępne w sprzedaży. Nie, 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 Camaro tatusia nie jest dostępny. Nie trzeba. No tak, no jasne. <laughs> Tak to jest za fajne auto, żeby to wziąć, no. Biorę B M K.
B M A. Chcesz spróbować?
Tak, chcę spróbować. Tak jak ostatnio wziąłem B M K, teraz też wezmę B M K. Tylko tym razem skopię wszystkim dupę.
Niezły wybór.
Wtedy mi się niestety nie udało.
Chętnie go wypróbuję.
Znam parę osób z Showdown. Spróbuję załatwić ci start. Da mi to też szansę sprawdzić, czy samochód działa jak należy. Co ty na to?
Może być.
Mito pasito. Czemu ty masz różową koszulkę, chłopie? Musimy się przebrać. Różowy to bardzo męski kolor, pamiętajcie.
Dobra,
Dokąd teraz? Masz parę wyścigów do wyboru. Ten w centrum to długie, łagodne wiraże, a ten w Eden Shores to same ostre zakręty.
To jest Eden Shore.
Wybierz jeden i wyznacz na mapie trasę do niego.
To jest Eden Shore. Kierowca ten długie, łagodny.
Spokojnie, doprowadźmy ten wóz na linię startu w jednym kawałku.
Oj, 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 i coś się zaczyna pieprzyć. O, jest dobrze. Prawie.
Te wszystkie trofea to twoje?
Nie, mojego staruszka.
Niestety to trzeba zmniejszyć, bo inaczej to przerwie.
Roberto Rivera. Pan Proper. Własnoręcznie odbudował tego żółtego Camaro, rocznik sześćdziesiąty siódmy. A potem został mistrzem. Zostawił mi warstwę.
Chyba był dobry.
E, wszyscy tak mówią.
Showdown to tutaj duże wydarzenie, nie?
Nie narzekam. Dla interesów to świetna sprawa. A dla startujących szansa na zgarnięcie grubej kasy.
Przydałaby mi się teraz.
Tak jak każdemu w tym mieście.
Mam tylko nadzieję, że wiem już jak się jeździ w tej grze. To znaczy już dzisiaj w to grałem, tylko cofnąłem save'a, żeby to móc nagrać na hit. Stwierdziłem, że live to jednak nie jest najlepszy pomysł. To nie było zamierzone, żeby wjechać w te krzaczyska.
It's a hundred racks, I throw it.
Thought it was Olympics way the stripper do a split. One nine four two, get the bag that you hit.
Jedziemy. Pierwsze miejsce musi być moje.
New Chanel purse every time she throw a fit. Drop it to the floor, make your knees touch.
B M K trzeba dopakować, ale kupimy sobie potem jakieś inne auto.
I'm on Jimmy.
Możecie oczywiście pisać w komentarzach, co kupić.
Hej, Dex, bądź miły dla mojego kumpla.
Tym razem zrobimy coś
Testuję nowy wózek.
Jeśli to jeden z twoich, to już jest wrakiem.
złotego, ale nie B M K złotą.
Dołączysz do nas?
E, nie.
Prowadzę treningi dla świeżaków, jakbyś się chciał podszkolić.
Tak, tak, śmieszne, bardzo śmieszne.
Zawsze do usług!
A pogadamy po wyścigu.
Jedzie ten Dex.
Powodzenia.
On na bank ogra. Troszeczkę pikseloza jest, więc jak nagrywam, to mi trochę tego idzie na nagrywanie jakby. Mm, trochę pamięci i karty graficznej, pamięci karty graficznej przede wszystkim.
Objąć prowadzenie jest łatwo.
A ja mam tylko sześć giga V ramu, nie?
Zobaczymy, czy je utrzymasz.
Więc niestety. Ale nie pogram sobie na najwyższe ustawienia graficzne. I jak gram samemu, bez nagrywania, to wyciąga spokojnie na sto pięćdziesiąt skalowaniu na grafice ultra lecimy.
Okej, dobry start.
Prawie dobry. A ja nie mam nitra, zawsze zapominam, że ja nie mam nitra. Dex jest dwadzieścia metrów za mną. Dex, dostaniesz po dupsku.
Myślałem, że jesteś świeżakiem.
Łatwo z tobą, Dex, nareszcie mogę to zrobić. Posłać Dexa do piachu.
Nie dam ci tak po prostu wygrać.
No i chyba już przegrałeś, Dex. Kuźwa, już przegrałeś, Dex. <laughs> Dex porobiony.
Mamy zwycięzcę! Świetna robota!
No i cudnie. Ostatnim razem chyba jak grałem na telefonie, to zająłem szóste miejsce albo piąte, a teraz mam pierwsze. Cudnie. Ech.
Wygląda na to, że wóz dobrze się prowadzi. Słuchaj, mam parę spraw do załatwienia na mieście.
Model jazdy mi się tak spodobał, że
Najlepiej wydaj teraz tę całą kasę na zestaw nitro. Mnie się skończyły, ale możesz taki kupić w sklepie z częściami. A ja ci go zamontuję. Mała porada. Jeśli chcesz się liczyć w showdown, musisz ciągle inwestować w furę. A to kosztuje.
wiem o tym.
Ścigasz się, wygrywasz kasę, udoskonalasz wóz.
Ale o niczym innym nie marzę.
To pozwala ci wygrywać coraz ważniejsze wyścigi z coraz większymi nagrodami. Tak to w skrócie wygląda.
A pierwszy krok to zakup tego zestawu nitro.
Będę o tym pamiętał.
Jak kupujesz u mnie samochód, to serwis masz w cenie.
Nie no, ale jak się...
Nieważne jak świetnym jesteś kierowcą. Każdy potrzebuje dobrego mechanika.
Czyli ciebie, tak?
Chcesz podbijać Palm City na własną rękę? Proszę bardzo. Mówię tylko, że byłoby ci łatwiej z kimś do pomocy. Jeśli wybierasz się do sklepu z częściami, możesz zajrzeć na stary tor wyścigowy. Teraz jest opuszczony, ale swego czasu wiele się tam działo. I czasem jeszcze się dzieje, jak nikt nie patrzy.
Dlaczego jest zamknięty? Myślałem, że to miasto żyje wyścigami.
Wszystko przeniosło się na ulicę. Na co komu tor, skoro każda droga jest torem?
O, w ogóle wiedzieliście, że można robić coś takiego? No dobra. Yy, tak więc, yy, tu będzie ciąg dalszy fabuły. Ja sobie zrobię dzisiaj, to będzie kolejna misja, którą zrobimy i, i coś miałem wam powiedzieć, ale zapomniałem, co chciałem wam powiedzieć, więc ogólnie jest trochę problem. A, wszystko żeście to już oglądali na poprzednich odcinkach, ale mam nadzieję, że te będą na tyle dobre i będą w lepszej rozdzielczości w ogóle, że będziecie chcieli oglądać po raz drugi yy, te odcinki. A i mówiłem, że jeszcze chciałem se stuningować fajnie jakąś to B M W, ale no jakoś to będzie, no. Teraz fabuła. Zapomniałem, co wam kuźwa chciałem powiedzieć. Coś wam na pewno chciałem powiedzieć ważnego. Możecie wpisać, czy chcesz, żebym G T A nagrywał, bo też mam. Nie wiem, jaka będzie oglądalność pod tymi odcinkami, ale mam nadzieję, że będzie duża. I nie zamierzam ich jakoś specjalnie, wiecie, przerabiać, tylko wezmę je po prostu
Halo! Dalej, otwórzcie! Słyszę, że ktoś tam jest!
Mają to gdzieś.
intro wsadzę i, i tyle, nie? Żeby tego nie obrabiać, bo mi się nie
Lukas ci sprzedał?
Tak.
chce z tych odcinków obrabiać.
Znasz go?
Poradniki z M-Kreatora obrabiam
W sumie tak. To mój brat. Auto było moje. Wygrałam nim pierwszy wyścig. W sam raz dla kogoś, kto zaczyna.
Dobrze wiedzieć. Możesz mi wyjaśnić, o co im chodzi?
W mieście brakuje części przez showdown. Sprzedadzą, wiedząc, że zrobisz z nich dobry użytek.
Może zrobię.
Uuu, okej. Świeżak w siebie wierzy. Udowodnisz, że coś potrafisz?
No pewnie.
Daj telefon.
<laughs> na telefon i sprzedam go na Ali <laughs> Na Olicie.
Jestem Anna. Nazwisko wyrobisz tylko w jeden sposób.
Co, to tyle?
Muszę podzwonić. Tylko go lepiej nie zgub. Odezwę się.
<laughs> Hehe. Dobra.
Pogadam ze swoimi pośrednikami, a ty możesz jechać do Keys. Jest tam stacja benzynowa, tam się spotkamy. A, i ściągnęłam ci apkę na komórkę.
Eee, dzięki.
Działa jak skaner policyjny. Wszyscy jej używamy. Przyda się, uwierz mi.
Będę musiał zobaczyć, ile trwa ten odcinek.
Hej! Organizuję trasy treningowe. Możesz doszlifować umiejętności. Bez zobowiązań, za to sporo zabawy i drobne nagrody. No i mam mnóstwo ciekawych historii o Lukasie.
Dobra, słuchajcie, odcinek. No, to przede wszystkim.
Brzmi nieźle.
Świetnie. Zadzwonię przed kolejnym spotkaniem. Cześć!
Cześć, cześć. Trzymaj się, Dexcie. Śmieciu, ale ci skopałem dupę. <laughs> Będę kręcił bączki E trzydzieści sześć. Takie pytanie, uruchomić donaty na live'ach? Nie no, nie będę uruchamiał nawet, bo po pierwsze nie mam konta, a po drugie to nie wiem, czy byście mi wpłacali, może kilka złotych by od was dostał, bo co po niektórzy to może by mi wpłacili, nie? Ja was od razu nie, nie wrzucam do wora wszystkich, że nie dacie mi, nie? Ja jakby nie wykluczam tego, ale nawet konta nie mam, ja też nie chcę, jakby ja nigdy nie planowałem zarabiać na YouTubie, tylko tak ostatnio sobie pomyślałem, że kuźwa fajnie by było, ale to... Ech, to ja bym musiał mieć jakiś taki kanał naprawdę właśnie tematyczny i taki, nie wiem, poradniki i tak dalej, żeby to wyświetlenia robiło, albo nie wiem, te przeróbki Vinted mega się przyjęły, to znaczy ta pierwsza, ta druga była słaba rzeczywiście i się nie przyjęła jakoś dobrze, a ta pierwsza mi wyszła i się przyjęła w chuj, ma mnóstwo wyświetleń i nawet chyba więcej niż jak pobrać Minecrafta, to jest absurd, to jest abstrakcja w ogóle, więc ogólnie miałem jeszcze pomysły, jak robić inne odcinki z takich serii, jak na przykład, nie wiem, miałem pomysł na serię taką, której nie ma jeszcze na polskim YouTubie, w ogóle chyba na YouTubie nie, nie przynajmniej nie znalazłem.